Hej moje drogie robaczki, tutaj Paweł i witajcie na moim kanale. Na szczęście ten tydzień był o wiele lepszy niż poprzedni, więc naprawdę to mnie bardzo cieszy. Czy ja to powiedziałem znowu po polsku? <laughs> Ja wyglądam dzisiaj jakoś tak łyso, no nie wiem. Kolejny przeszczep się szykuje. <laughs> Tak, miałem przeszczep włosów. Ale wiecie co? Moja konkurencja na naszej wspólnej grupie zrobiła takie pośmielisko z ostatniego naszego filmu, że zrobiło mi się naprawdę bardzo przykro. Do tego stopnia, że nawet na to nie zareagowałem. Śmiali się ze mnie Klaudia Mebel, Sinbadek, Dupcik Pupcik i Bryglowa. Bryglowa chyba najmniej. <laughs> I naprawdę było mi bardzo przykro, mówię, dobra, jak taką mają bekę z tego, co ja sobie tutaj tworzę, to stwierdziłem, że nie będę dalej nagrywać, ale szybko mi przeszło, bo mówię, są zazdrośni. Tak samo jak byli zazdrośni, że pierwszy wbiłem milion na TikToku, mam najwięcej obserwujących chyba na Instagramie <laughs> i zaraz przebiję kogoś tam, nie wiem nawet kogo, z naszej grupy na YouTubie, okej? Chyba Dupcika. Tyle chciałem powiedzieć, jak mnie oglądacie, to nie oglądajcie mnie, ten program nie jest dla was. Tak. Wracając do mojego wspaniałego życia, streszczę wam dzisiaj, co działo się w tym tygodniu, więc wy sobie róbcie kawkę czy herbatkę, posłuchajcie, przy sprzątaniu i posłuchajcie, bo ja tak bardzo często robię. Dla mnie YouTube, to powiem wam, że to jest taki podcast. Ja sobie zawsze słucham, oglądam coś podczas sprzątania. Po pierwsze, czuję się o wiele lepiej. Jak wiecie, byłem chory ostatnio i strasznie przy tym pierwszym odcinku bez nazwy serii stękałem. Ale to choróbstwo trzymało mnie 2 tygodnie. Eł. Piję przed treningówkę. Mój ulubiony smak zresztą, winogronowy. Wydarzenie. Powiem wam dzisiaj, co się wydarzyło podczas całego tego tygodnia w naszym skromnym życiu. Ogólnie w Niemczech jest teraz jakiś Armagedon, ponieważ rolnicy mają strajki i wyobraźcie sobie, może znajdę jakieś ciekawe zdjęcia, powklejam wam, jak to wygląda w miastach. Oni jeżdżą i na autostradach, i w miastach po prostu rozwożą gnojowisko i blokują przejścia tymi wielkimi kombajnami, żeby nie było przejazdu. Czaicie to? I szczerze, ja się bardzo cieszę, że walczą o swoje, ponieważ każda grupa zawodowa powinna w taki sposób działać. Jak jest źle, to walczycie. Słuchajcie, to nie jest tak kolorowo, jak zawsze wszyscy mówią w Polsce, do Niemiec, do Niemiec, do Niemiec. Nie. Tutaj ludziom też się nie podoba. Naprawdę pod pewnym kątem jest strasznie. Do tego stopnia, że jak mówią tutejsi rolnicy, że im się nie opłaca wyjmować ziemniaków, marchewek z ziemi. Bo marchewka będzie za krzywa, bo ziemniak jest nie taki.
Więc tutaj w ogóle jest ostro. Byłem w tym tygodniu z dziewczynami u fryzjera. Były tak bardzo brudne. Ostatnio raz z nimi byłem we wrześniu w Polsce i od tamtego czasu tylko je czesaliśmy, ale były już tak brudne, koło była sklejana, wiecie, wszystkie robaki, wychodzimy z nimi na pole, non stop są brudne. Zawoziłem je systematycznie, jedną po kolei. Zresztą tu macie TikToka, sobie zobaczcie naprawdę, bo takie sprawy u mnie są na bieżąco na TikToku, więc tam się dużo dzieje, więc jak najbardziej Was zapraszam. Pani fryzjer przepięknie zrobiła dziewczynki, naprawdę wyszły pachnące, cudowne i w ogóle wow. Ale kwestie finansowe tutaj, powiem Wam, nie powiem Wam, ile zapłaciłem, ale w Polsce płaciłem średnio 700 zł za 3 psy. Będą rzadziej wożone, powiem tak. <laughs> Nie sądziłem, że usługa fryzjerstwa w Niemczech będzie tak droga. To jakiś inny level, ale nie ma co narzekać. Po to zarabiam pieniądze, żeby dbać o nasze psy. Sam je chciałem. Paweł, kochasz te psy. <laughs> Paweł, dobrze ci się żyje z nimi w bloku. Uwielbiasz to. <laughs> One były do tego stopnia brudne, że kiedy je dotykałem, miałem brudne łapy i jak tylko poszedłem umyć ręce, to ta woda była po prostu jak jakaś żubura. Naprawdę, było tak grubo. I ja nie wiem, jak ja mogłem podejść do łóżka. Przyłapana! Ja z tego punktu widzę, Candy leży na łóżku. Wracając do tematu rolników, posłuchajcie, to naprawdę nam utrudniło życie w tym tygodniu. Na szczęście, ja już wam o tym wspominałem na TikToku, tutaj chyba nie. My mamy drugie mieszkanie ze szpitala dla lekarzy. W sensie mój facet ma zagwarantowane to przez szpital. I na szczęście, ponieważ my mieszkamy 50 km od Hamburga. Teraz są te strajki. On by jeździł codziennie do pracy ponad 2 godziny, więc to nam bardzo ułatwiło życie, ale jestem ogólnie na siebie trochę zły, ponieważ ja cały czas namawiałem mojego faceta, żeby zrezygnował z tego mieszkania, a teraz widzę, że na takie trudne przypadki życia codziennego to nam będzie bardzo potrzebne. Moi drodzy, w ogóle ja mam Sony Alpha 6400. Chciałbym zmienić aparat, ponieważ mam wrażenie, że obraz jest fatalny. Mało tego, ten aparat nie ma stabilizacji obrazu, więc jeżeli macie mi do polecenia jakiś fajny aparat, który mogę brać jak telefon i filmować, żeby nie było po prostu takiej trzęsiawki, było mi bardzo miło. Chyba że mam kupić gimbala, ale to wiem, to jest bez sensu. To są drogie aparaty, ja nie wiedziałem, że kupując ten aparat będzie taki zły, że mogę go tylko trzymać w jednym miejscu. Wracając do tematu. I wyobraźcie sobie, że ja cały tydzień spędziłem sam w domu. Rozumiecie to? Ogólnie się cieszę, że mamy taką możliwość, ale mówię, kurczę, jakie to jest po prostu dziwne. Musiałem sam wchodzić z dziewczynami na spacer. Ja się ogólnie zawsze bardzo cieszę, kiedy on wraca z pracy, ponieważ bierze dziewczynę, ja mogę być sam w domu, albo wychodzimy razem w dwójkę. Wiecie, kogo ciągnie? Jak zawoziłem te psy do fryzjera i wychodziłem każdą pojedynczo. I ja mówię, kurczę, ale fajnie mieć jednego pieska. Jak miał jednego pieska, to w ogóle bym niczego nie odczuł, po prostu tak.
To było takie wygodne. Trzy psy, szczególnie Koko. Umówmy się, ja bardzo kocham Koko, ale Koko jest większe od owczarka, który tutaj jest. Czajcie to? Koko jest takim bydlęciem. Kocham ją, ale ciężko się z nią wychodzi na spacer. I do tego momentu jestem sam w mieszkaniu. Jest mi trochę smutno, bo nie znoszę tego. Tak się, wiecie, przyzwyczaiłem, że mieszkam z kimś. Słuchajcie, my jesteśmy sobą już 2 lata prawie. W kwietniu mamy 2 lata. Pamiętajcie, 19 kwietnia macie nam złożyć życzenia i ja czekam za kwiatami od was, okej? <laughs> Podam wam adres skrzynki pocztowej w Polsce i sobie później po te kwiaty przyjadę. Ja nie wiem, czemu się zresuje, mówiąc do was. <laughs> Jedzenie. Czy w ogóle jesteście takie kategorie, żebym robił co tydzień jedzenie, wydarzenia, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, bo na razie na to się zapowiada. A propos jedzenia, ja w tym tygodniu robiłem sobie jeden posiłek, jadłem go przez cały tydzień. Rozumiecie to? Rozumiecie to? <laughs> Przez 3 dni, dobra? Czemu tu przyszłaś, Candy? Chodźcie pokaż. Chodźcie pokaż. Jak już przylałeś, chodźcie pokaż. Let's go. Hop, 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 hop. I ja przez cały tydzień jadłem wtorek, środa, czwartek, przez cały tydzień. Kurczaka po koreańsku. Ja nie wiem, czy go kiedykolwiek jedliście. To jest jedna z najlepszych potraw, dań. Nie wiem, jakie możecie sobie zrobić, kiedy jesteście sami w domu. Ja ogólnie jadłem codziennie pizzę, ale umówmy się, że jestem na diecie i się spasłem i stwierdziłem, że nie będę tego robił. Wiecie, jak jest. Więc pierwsze 2 dni jadłem tosty. Jadłem je na śniadanie, obiad i kolację. Później mówię, dobra, <laughs> zrobię coś szalonego. Zrobiłem z tego kurczaka po koreańsku w termolu. Zresztą jest z tego TikTok. Tutaj sobie gdzieś go znajdziecie i będziecie mogli sobie go odtworzyć, jak go sobie gotuję. I jest to coś świetnego. Naprawdę, wszystkim polecam. Wszystkim polecam. A co, czekajcie, poczekajcie, zrobię miniaturkę. Mamy miniaturkę. <laughs> Wszystkim polecam kurczaka po koreańsku, bo jest po prostu przepyszny. I tak, jestem tym dziwnym człowiekiem, który potrafi jeść <laughs> to samo przez tydzień. Z kolei mój facet, on jest... Ja też nie wiem, czy o tym już gdzieś nie mówiłem. On jest tym typem człowieka, który musi jeść codziennie coś innego. Kupuje na każdy obiad, wyobraźcie sobie, tyle jedzenia, że nam starczy na kolejne 2 tygodnie, a on je to tylko jednego dnia. Mówi, Paweł, nie, ja tak nie robię. Ostatnio kupił milion składników na zupę czosnkową. Wyobraźcie sobie, zanim była ta tragedia i musiał zostać w tamtym mieszkaniu. Ja tą zupę jadłem później, tak? On już jej nie jadł, bo ja musiałem zjeść, bo ja jestem na taki tata, muszę wszystko wciągnąć. On kolejnego dnia chciał cordon bleu. Nie wiem, czy wiecie, co to jest. <laughs> To jest taki devolaj, nie devolaj, ale z szynką i serem, bo devolaje są chyba tylko z masłem i są zawijane, a to jest takie bardziej jak kotlet w środku z tym wszystkim. I codziennie musi co innego. Mnie to tak denerwuje, on tyle pieniędzy wydaje na jedzenie, a później to jedzenie albo ja zjadam, albo daję dziewczynom.
Nie wiem, czy ktoś ma z was taki problem, jeżeli macie, dajcie mi znać, rozwiążemy go wspólnie. I podczas tego jedzenia jestem na tyle dziwnym człowiekiem, że muszę codziennie coś oglądać. Codziennie coś oglądać podczas jedzenia. Podczas tych posiłków ja muszę coś oglądać. Nie potrafię zjeść obiadu, śniadania, kolacji, kiedy jestem sam i nie mam czegoś do oglądania. Dziwny defekt. Ludzie się ze mnie śmieją, ale ja tak mam. Potraficie coś tak zjeść w totalnej ciszy? Nie, musi coś się dziać, musi się na czymś skupić. Najlepiej jakiś fajny serial albo film. I to może być nasza kolejna kategoria, film, serial, kino. Kino? Gdzie będę wam mówił, co oglądałem w tym tygodniu. Znowu rapujemy. W tym tygodniu trochę oglądałem i wyobraźcie sobie, co oglądałem. <laughs> Wow, ale fajnie. Koniec, kończymy. Kończymy, wychodzę, już się jąkam, się stresuję. W tym tygodniu oglądałem sobie dwa filmy i jeden serial. Zaczniemy od Między nami żywiołami. Ja nie będę wam go streszczał, jestem kiepski w tym. Mogę wam go ocenić. Ja ten film oceniam na 6 na 10. Ogólnie rzecz biorąc, fajna animacja, ale jak słaba historia. Tragiczna historia. Dla mnie ta historia była tak nudna. Miałem więcej wymagań co do tego filmu. Mało tego, bardzo mi się nie podobał głos głównej bohaterki, tej ognicy. <laughs> Ja nie wiem, jak miała na imię. Ember po angielsku ona była. Nie podobało mi się to. Jakby co? Ach, nieważne. Ale czy jak macie dzieciaki, czy w ogóle lubicie Pixara, to tak, oglądajcie to, bo ja widziałem wszystkie filmy Pixara i to jest fajne zabicie czasu. Może wam trochę obrzydziłem to. Nieważne. To już jest film z zeszłego roku, więc pewnie go oglądaliście. Film numer 2, który oglądałem, ale mi się bardzo podobał, jest to Mario. Poczekajcie. Mario. Tego Mario akurat mam z hazardu.
Here's some information.
Pokazał mi Mario. Siri, nie podsłuchuj nas, to jest straszne! Okej, to było dziwne. Mój zegarek nas mega podsłuchuje. Mój facet jest hazardzistą. Taki zrobię tytuł tego odcinka. Mój facet jest hazardzistą. <laughs> Słuchajcie, mój facet jest hazardzistą i on kiedy widzi jakiekolwiek automaty, inne rzeczy, on mi losuje i zawsze mi się pyta, co chce z jakiego automatu. Ja zawsze mu pokazuję to, to lub to i to. Mamy różne zabawki. <laughs> I mówię, kurde, to jest Mario, to jest Mario. Więc tak, mam Mario od mojego faceta. Ale wracając do tematu filmu. Film Mario był naprawdę świetny. On po prostu mnie zaskoczył. Dlatego, że myślałem, że jak można przedstawić historię Mario, nie? Ale bardzo mi się podoba to połączenie tych światów. Nie podoba mi się trochę historia Peach, dlatego że ja mimo to, że jestem taki, powinienem być taki skrajnie lewicowy, nie podoba mi się robienie z tych klasycznych postaci. Ja sobie zawsze wyobrażałem to jako Peach, jako taką, o Jezu, do uratowania, że ona naprawdę jest super laską, bach, bach, bach i jest lepsza naprawdę od Maria. <laughs> Co? Jakby rozumiecie to? Jeżeli lubicie bardzo feministyczną nutkę w nowych bajkach i filmach, to to może was zrazić. To było jedyne, co mnie zraziło, ale super. Ogólnie do tego filmu bym wrócił. I mam nadzieję, że powstanie druga część. Jakby Super. <laughs> I ostatni serial, musiałem sobie go zapisać, bo naprawdę nie pamiętam, jak się nazywał, ale bardzo mi się podobał. Był to na Netflixie Już mnie nie oszukasz. Bardzo mi się podobał ten film. Serial, to był serial. Ja lubię taką, wiecie, nutkę takiego kryminału, coś się dzieje, tiruriru. Wyobrażałem sobie troszeczkę inaczej, ale podobno ten reżyser czy ktoś tam robi takie dziwne filmy, seriale. Paweł, to był serial! Paweł! Ja nie wiem, dlaczego sobie już ubzdurałem jakieś słowo, będę to powtarzał. On robi podobno takie dziwne seriale, ale bardzo mi się podoba. Lubię taką tajemnicę, jakieś rozwiązanie. Super. Nie oceniłbym tego serialu wyżej niż Mario. Mario chyba oceniłbym na 8 na 10. To temu dałbym 7 na 10. Fajny, fajny. Oglądajcie sobie. Co mnie uraziło w tym filmie? Poczułem się obrażony. Że trwał za długo jeden odcinek. Za długo. Męczy mnie to. Wolałbym, żeby te odcinki były bardziej treściwe i trochę krótsze. A jak mają być takie nietreściwe, to niech będą tak krótsze, bo godzina, 50 parę minut na jeden odcinek? Za długo. Ja nie mam tyle czasu w ciągu tygodnia. To się cieszę, że to zobaczyłem, okej? <laughs> Ale dzisiaj mam dobry humor. Naprawdę, jako dzisiaj, w porównaniu do zeszłego tygodnia chciało mi się z wami rozmawiać. Bo w zeszłym tygodniu było widać, że jestem przemęczony. Wy mi pisaliście, że Paweł, widać, że to ciebie przytoczyło i w ogóle strasznie się czujesz. Cieszę się, że to widzieliście, bo naprawdę trauma z tym obrzucaniem domu, napastowaniem mnie i wchodzeniem mi do domu, kiedy jestem w domu sam, przez moich psychosąsiadów, to naprawdę było traumatyczne. Dobra, nie chcę tego wracać. Teraz to mam dobry humor, bo chyba tego potrzebowałem. Potrzebowałem wygadać się wam, żebyście usłyszeli to. No. A, i dostałem pytanie, czy coś się z tym dzieje. Tak, sprawa jest na prokuraturze. Ja was w ogóle serdecznie zapraszam na mojego Instagrama i na mojego TikToka. Tam się dzieje wszystko na bieżąco, więc let's go, nie macie co robić. Go, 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 go. Zasubskrybujcie mi, dajcie mi follow. Zresztą poproszę. Poproszę łapki w górę, poproszę follow. Czemu ja tak mówię? Ja nie wiem, ja chyba dzisiaj jestem jakiś przez to no, gronowe coś, arbuzowe? Czuję się po prostu zbytnio pobudzony, nie wiem, jakieś pototało mi wyrzut szczęścia. Proszę, tak jak mówiłem przedtem, wymyślcie mi jakąś nazwę na te nasze show cotygodniowe, okej? Bo ja nie mam na to pomysłu żadnego. Tak myślałem sobie, że w przyszłym tygodniu może zrobimy jakiś test niemieckiego żarcia. Może mam jechać w tym tygodniu, kupić coś do niemieckiego sklepu, do jakiegoś Kauflandu czy Rewe, nie wiem, jakieś chipsy przetestować wam, jakieś takie inne rzeczy. Macie na to ochotę? Ludzie to robią. Oglądam pierogi z kimchi w Korei, ona non stop gotuje, robi fajne rzeczy. Ja też jestem przecież w innym kraju, też mogę wam coś fajnego pokupować. Wam, o, wow, <laughs> za daleko poszedłem. Sobie i mogę to przetestować, żebyście wy widzieli. Jakby mamy tutaj możliwości, więc dajcie mi znać, czy mam coś fajnego kupić, okej?
Jeżeli tak, to dajcie mi znać, a my widzimy się w przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, że wam wszystko powiedziałem. Na kamerze mam 26 minut nagrywania. Ciekawe, ile z tego wytnę. Pewnie połowę. Ale to tyle na ten tydzień. Kissy, kissy, bye, bye, moje robaczki. Już czas, już czas pożegnać się. Dobranoc, już czas na sen. To tyle. Miło było. Mam nadzieję, że kawę wypiliście. Ja kolejnym razem też sobie zrobię kawę z wami. Energetyk to troszeczkę mi tam nie służy, nie? <laughs> Przedtreningówka. Pa!